Dzień dobry. Porobiłem tutaj parę tysięcy kilometrów i śmiem twierdzić, że jednak to ma sens. Jest upierdzielony z każdej strony, bo jest łupany w kiepskich warunkach. Jestem z tyłu, jestem z przodu. Satelity chińskie nas wtedy szpiegują. Perfetto, idziemy, pach, pach. Dumnie nazwałem ten motocykl chińskim G S-em. Przed wami C F Moto M T osiemset w wersji Touring. Ja jestem Kajetan, a ty oglądasz Motobandę. Kamil, ostatnio wspomniałeś, że trochę za dużo gadam, więc ten odcinek będzie krótszy. Polecam, ten sprzęt jest fajny, nara. Nie, no dobra, wracam. <laughs> Jest o czym opowiadać. Ten motocykl ma dopisek Touring, ponieważ z założenia jest to motocykl turystyczny i już po samym wyprodukowaniu w Chinach przeżył swój pierwszy duży trip do Europy. I też nie byłbym sobą, gdybym nie podszedł do tego poważnie, czyli niepoważnie. I ten test nie będzie objazdówką wokół Poznania, żeby zobaczyć, jak kufry przeszkadzają na mieście, jak nim się jedzie pięćdziesiąt kilometrów wokół komina. Tylko stwierdziłem, że jak już ten motocykl wpadnie w moje ręce, no to trzeba nabić nim trochę kilometrów. Będą pojawiać się dwa M T K osiemset. W wersji Touring, ten, który teraz jest przy mnie. Również pojawi się wersja Explore, ta najbardziej doposażona, najbogatsza, czarna, czyli ta smutniejsza. I właściwie tym Explorem zrobiłem, e, więcej kilometrów niż tym sprzętem, bo tam nakulałem około czterech tysięcy kilometrów, tym troszeczkę mniej. Ale co fajne, nigdy bym nie sądził, że porównując te dwa motocykle, chociażby patrząc na ich specyfikację, to miałem wrażenie, że te motocykle są bliźniacze, a podczas jazdy nimi i poznania się bliższego okazało się, że aż tak bliźniacze nie są. M T osiemset w wersji Touring w regularnej cenie to było pięćdziesiąt dwa tysiące. Teraz ze względu na to, że to jest koniec sezonu roku, to wyprzedaż rocznika no wręcz nas zachęca do zakupu tego motocykla, ponieważ cena spadła do czterdziestu dwóch tysięcy, więc szok za turystę. Tyle pieniądza, czyli mało pieniądza, to całkiem sensowna cena. Oczywiście do tego musimy sobie doliczyć, y, zakup kufrów za cztery tysiące złotych. Natomiast w wersji Explore, gdzie kufry już są wliczone w cenę, to jest kwota pięćdziesiąt osiem tysięcy, więc nadal jest to wręcz połowa względem na przykład G S-a tutaj naszego europejskiego. Koniec o tych cenach, bo to też nie jest najbardziej istotne w tym momencie. Przejdziemy sobie do danych technicznych i zaczniemy od serducha tego motocykla. Jest to dwójka rzędowa siedem dziewięć dziewięć, chłodzona cieczą. Mamy tu dziewięćdziesiąt jeden koni, siedemdziesiąt siedem newtonów.
Jest to bliźniaczy silnik z K T M siedemset dziewięćdziesiąt. C F Moto wykupiło licencję na ten silnik, przerobiło go. Nie wiemy, czy na lepsze, czy na gorsze, to się okaże oczywiście w dłuższej perspektywie czasu, ale jest to oficjalnie piec faktycznie od K T M. Przejdźmy sobie teraz do jakby gabarytów i do wagi tego motocykla. Bez kufrów to jest dwieście trzydzieści jeden kilogramów. Więc jeśli dołożymy sobie kufer centralny oraz dwa boczne, no to oczywiście tych kilogramów nam trochę dojdzie. Ja jako już rider, który jeździ chyba około dziesięciu, powyżej dziesięciu lat, chyba po prostu wręcz dojrzałem, bo wcześniej totalnie nie interesowałem się turystykami. Porobiłem tutaj parę tysięcy kilometrów z tym sprzętem, z kuframi i śmiem twierdzić, że jednak to ma sens. Mamy tutaj fajne, sztywne, aluminiowe kufry, w który bardzo fajny i łatwy sposób możemy je zdjąć. Po prostu sobie odblokowujemy. Wcześniej sobie yy, kluczykiem przekręciłem, żeby był szybszy, łatwy dostęp. Poszło szybko i przyjemnie, a od razu nam się pokazuje wydech. Więc jak już zdejmiemy sobie te kufry boczne i jeździmy sobie z centralnym, to bez problemu na mieście zmieścimy się między samochodami i nie <laughs> będzie problemu z przycierką Cinquecento na pasach, czy też na e, światłach czerwonych, jak będziemy się przebijać do frontu.
Zaletą jest to, że maskują brzydki wydech.
Tutaj się Kamil śmieje, że, że nam zasłania cichy i brzydki wydech, ale zawsze wydech można zmienić, coś z nim pokombinować. Bardzo ważną sprawą jest ładowność motocykla. Sprawdziłem tutaj ładowność tego sprzętu dochodzi do dwustu kilogramów, więc biorąc pod uwagę, że ja powiedzmy w kasku, z ciuchami, ze wszystkim ważę około dziewięćdziesięciu pewnie paru kilo, to mam jeszcze stówkę możliwości załadunkowej tego motocykla. Rozstaw osi tysiąc pięćset trzydzieści jeden milimetrów. Myślę, że mogłoby być troszeczkę więcej, żeby tej pewności po załadowaniu na winklach było troszeczkę więcej i żeby ten przód troszeczkę bardziej kleił. Wysokość siodła w tym modelu mamy tu osiemset dwadzieścia pięć milimetrów. Czy dużo, czy mało? No ja się w miarę pewnie i przyjemnie czułem na tym motocyklu. Nie miałem tutaj większych problemów przy jakichś parkingówkach czy wypychaniu. Możecie zauważyć, że jest to siodło dzielone. W standardzie mamy tutaj grzany fotel, więc na wyjazdach zimowych, uwierzcie mi, robi robotę. Bak i tutaj dziewiętnaście litrów znajduje się w tym baku, więc można śmiało przy tym spalaniu zrobić około tam powiedzmy pod trzysta kilometrów. Dzień dobry, jak już jestem od frontu, wspomnę o tym, że tutaj mamy zawias od Kayaby. Przednie zawieszenie mamy skok sto sześćdziesiąt milimetrów, upside down. Mamy oczywiście regulację co do tyłu sto pięćdziesiąt milimetrów skoku. Oczywiście na sprężynie, także skok przodu i tyłu nie powala, żeby nim gdzieś tam upalać bardziej w terenie. Teraz sobie przypomniałem jedną sytuację taką awaryjną i tutaj przebitka. Jechałem z Petitem bokiem asfaltu, żeby ominąć korki. Wpadliśmy w bardzo głęboką dziurę, a jechaliśmy we dwóch i zawieszenie wybrało, dało radę, nie zepsuło się i mogłem zrobić tym sprzętem kolejne x tysięcy kilometrów, więc jestem z tyłu, jestem z przodu. Nie wiem, czy kojarzycie tutaj tą markę. Ta marka była przejęta przez Brembo, czyli gdzieś tam opieka tej technologii odpowiedniej jest na dosyć wysokim poziomie. Z przodu mamy trzysta dwadzieścia podwójną, z tyłu mamy dwieście sześćdziesiąt ze spokojem przy tych kilogramach, które podróżowały ze mną po Alpach. Nie miałem żadnego problemu z dohamowaniem, czy to awaryjnym, czy takim standardowym przy ciasnych zakrętach, więc sprawiają się odpowiednio. Warto wspomnieć o tym, że mamy tutaj dosyć dużą, pokaźną, szeroką i wysoką szybę z przodu. Ona jest manipulowana dwoma pokrętłami. Nie można zrobić tego podczas jazdy i to jest według mnie mały minus. Po prostu musimy je podkręcać z dwóch stron i wtedy możemy sobie pojeździć tą szybą, która wydaje dźwięki jak w starym żuku, ale chroni bardzo dobrze. W wersji, którą tutaj mamy w standardzie, mamy handbary, osłonę silnika też już w standardzie, orurowanie, które naprawdę ratuje ten sprzęt w sytuacjach awaryjnych. Tu macie przebitkę. W tym motocyklu oczywiście mamy A B S, wspomaganie trakcji, dwie mapy, tą sportową do jazdy troszeczkę bardziej dynamicznej oraz rain na gorsze warunki pogodowe. Nie ma tutaj możliwości odłączenia A B S-ów i tych wszystkich kontroli trakcji, więc dla niektórych może być to minus, dla niektórych nie, no ponieważ tak jak wspomniałem, niekoniecznie ten sprzęt się nadaje do upalania w terenie, więc to dla standardowego gościa, który po prostu jedzie przed siebie daleko, no nie jest to potrzebne, żeby odłączyć, aczkolwiek mogłoby się przydać. Ten motocykl ma quick shifter. Również mamy tempomat, fajne LEDowe oświetlenie, które jest doposażone dodatkowymi halogenami. Jak to Touring potrzebuje dużo gadżetów, dużo prądu, więc mamy podłączenie dwunastowoltowe. Mamy również podłączenie tutaj bezpośrednio dwóch U S B. Dosyć czytelny i duży wyświetlacz. W tamtej wersji Explora troszeczkę ten display się różni i tam czułem się już jak w domu, posługując się całą tutaj elektroniką i przyciskami, które notabene w Explorze są podświetlane, tutaj niestety są niepodświetlane. Wchodzimy sobie w Drive Mode, oczywiście mamy Sporta i Raina, tak jak wspominałem. Niżej sobie schodzimy i możemy lawirować trzema wskaźnikami, jeśli chodzi o moc grzania manetek oraz oczywiście tylniego siodła. Możemy sobie też manipulować w trzech mocach grzania. Zegary są czytelne, widoczne obroty, jak i prędkość, ile kilometrów możemy na baku przejechać, wyświetla nam się, na jakim biegu jedziemy. Touring czy Explore trochę się różnią i teraz nawiążę do elektroniki. Jeśli chodzi o Explora, to tam już tych map mamy trochę więcej. W tym terenie możemy bardziej się pobawić, odłączyć A B S, kontrolę trakcji i tak dalej, więc to nam pozwala W połączeniu chociażby z oponami, które już są kostkowe, do tego, żeby troszeczkę bardziej poszaleć, mimo tych samych gabarytów, skoków, zawieszenia i całej reszty, bo one są, tak jak wspomniałem, bliźniacze. Taki największy skok technologiczny między Touringiem a Explorem. W Explorze tu jest miejsce, gdzie znajduje się radar. Tutaj mamy odblask. To oznacza jedno. Na wyświetlaczu są komunikaty, czy to z lewej, czy to z prawej strony, jeśli chodzi o martwe pola. Jeżeli coś nam się za bardzo zbliża do tyłka, to dostajemy komunikat na czerwono na środku, yy, na dole ekranu, że jest coś za blisko oraz od razu mryga nam światło stopu, żeby dać znać temu osobnikowi z tyłu, który za blisko się zbliża. Zmiana między jednym a drugim modelem jest wyświetlacza i grafiki oraz poruszania się po menu i te przyciski troszeczkę się różnią. Przejdźmy sobie teraz chociażby, żeby uzmysłowić Wam pozycję, wygodę tego sprzętu, ponieważ tak jak wspomniałem, pojechałem sobie na M T Q osiemset w wersji Explore do Włoch i zrobiłem cztery tysiące kilometrów na tamtym motocyklu. Potrafiliśmy z Jackiem siedzieć na motocyklach po dziesięć jedenaście godzin. Ta pozycja na Touringu czy Explorze jest no, identyczna. O dziwo nie miałem żadnych problemów z bólem tyłka, pleców czy też dolnej partii nóg. Ręce nie są za wysoko, nie są za nisko. Ta pozycja nam pozwala troszeczkę się schować za owiewką i troszeczkę popracować przy zakrętach, żeby faktycznie obciążyć trochę przód, więc tutaj mamy na tyle miejsca przy kokpicie, żeby tutaj trochę z kaskiem się zmieścić. Znowu na tyle miejsca jest na kanapie stricte tylko dla ridera, że możemy sobie posuwać do przodu tyłek czy do tyłu, żeby się lepiej ułożyć. Sama kanapa jest tak bardzo wygodna, że po tych dziesięciu jedenastu godzinach, jak ja schodziłem z motocykla, ja nie miałem żadnego bólu. Mogłem śmiało, dosłownie usiąść sobie na kanapę w chacie, którą wynajęliśmy i posiedzieć kolejne parę godzin z Jackiem i po prostu spędzić sobie na rozmowach. Jazda motocyklem przeładowanym, załadowanym w bardzo ciasnych zakrętach pod kątem nie ułatwia sprawy i w momencie, kiedy naprawdę miałem kufry poładowane po sufit, musiałem ciałem pracować i schodzić niżej, czy pochylać się, żeby po prostu przednie koło i zawias dodatkowe kilogramy po prostu miały na sobie, żeby mi się przód nie uślizgnął, żeby mi się nie podniósł, bo miałem kilka razy wrażenie faktycznie, że przód jest taki, wiecie, lewitujący, nie? Kładę się mocno w zakręcie, jest pod górkę, wspinam się, dodaję gazu, a on mi tam chce trochę tak pouciekać, więc tutaj była walka, żeby dociążyć przód, ale to po prostu Stelvio jest no, specyficznym miejscem. Na całej reszcie, powiedzmy, yy, szybkich zakrętów, nawet mokrych. Jechałem, słuchajcie, za Jackiem Molikiem, który, umówmy się, no, jest raczej sportowym gościem i tym w miarę szybkim na torze, ale jadąc sto trzydzieści pięć na godzinę, sto czterdzieści w długim łuku pod górkę albo delikatnie z górki na mokrym asfalcie, to ja na C F Moto jechałem sobie, odwinięta maneta, i za Jacusiem, więc naprawdę dawał mi na tyle poczucia bezpieczeństwa i tych dohamowań i tak dalej w newralgicznych sytuacjach po prostu wspinania się czy zjeżdżania z ostrych górek, że tutaj naprawdę byłem ukontentowany, jeśli chodzi o ten motocykl. Żeby nie było cukierkowo, trzeba wspomnieć o wadach. Pierwszą wadą, którą wyczułem po odbiorze M T K osiemset, to dosłownie po jakichś pięciu minutach zajechałem sobie na stację benzynową i zsiadając z tego motocykla, wyjmując nóżkę pomocniczą lewą, prawie wywaliłem motocykl. Ona jest po prostu troszeczkę za krótka albo ma złe kąty, więc nie ukrywam, że to była rzecz na początku, która mnie trochę bulwersowała, denerwowała, ale im dalej w las z tym motocyklem, tym po prostu do tego się trochę przyzwyczaiłem i po prostu zacząłem używać albo centralnej stópki, albo po prostu schodziłem odpowiednio z tego motocykla, żeby po prostu na wszelki wypadek nie zmusić go do tego, żeby się wywalił. Z takich jeszcze pierdółek na szybko powiem, że mam wrażenie, że wajcha od sprzęgła jest delikatnie za krótka ze względu na to, że mój mały palec ląduje niemalże zawsze na kulce na samym końcu dźwigni od sprzęgła, więc jest to delikatnie irytujące. To są oczywiście takie niuanse, pierdołki yy, i to można przeżyć. Wad, które są na tyle duże, że mogą się po prostu dawać we znaki między jedynką a dwójką w skrzyni biegów. Jak nie zmienimy tego biegu pewnie i mocno i nie zrobimy stopą tak sensownie po męsku, to bywało w ten sposób, że mi po prostu czasami ten bieg wyskoczył między jedynką a dwójką. Albo wskoczył na dwójkę i mi opadł jakby sam, tak? Albo nie weszła dwójka i po prostu zostawałem na neutralu. Na szczęście nie było tego problemu między innymi biegami, więc po prostu jak już się nauczymy tego motocyklu, to wiemy, że tą jedynkę z dwójką trzeba przepiąć porządnie i wtedy można z nim funkcjonować, ale oczywiście nie byłbym sobą, jakbym o tym problemie nie wspomniał. Chodźcie, usiądę sobie tu. Zerknijcie, jak odpala się grafika tutaj na naszym ekranie. Nie dość, że to troszeczkę trwa, w Explorze bardziej trwa, bo czeka, czeka, czeka człowiek na to, jak się załączy ten ekran, więc wtedy się śmiałem, że te satelity chińskie nas wtedy szpiegują, podłączają się pod motocykl, żeby sprawdzić, co u nas się dzieje i żeby nas trochę podsłuchać. Po przełączeniu kluczyka załącza się nikomu niepotrzebna grafika, która nie jest zbyt piękna i na pewno na przebitce ją zobaczycie. Ten motocykl ma nabite sześć tysięcy z groszem. Nie jest to dużo, nie jest to mało. Roboczo godzin miał chyba, z tego co pamiętam, sto osiem, sto dziesięć.
W różnych warunkach, jak widać, jest upierdzielony z każdej strony, bo jest łupany w kiepskich warunkach, bo już jest zima i akurat dzisiaj trafiliśmy na piękną pogodę, ale ogólnie jeździłem nim też w deszczu, w syfie i tak dalej i biorąc pod uwagę całą resztę śrub i innych aizoli, to nie wygląda na sprzęt, który się bardzo szybko degraduje, tak jak to niektórzy zarzucają Chińczykom, że one nie przeżyją roku, dwóch, trzech, albo nie dojadą z Polski do Włoch, bo są Chińczykiem. I tutaj pokazałem, że się da dojechać, wrócić i zrobił to bezawaryjnie! <laughs> Moi drodzy, bezawaryjnie! Może to dla niektórych nie jest jakiś lot w kosmos, tak? Ale biorąc pod uwagę temperaturę, która panowała po drodze i faktycznie ten wysiłek tego motocykla, no nic się nie wydarzyło. Musiałbym pewnie przejechać kolejne dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy kilometrów, żeby to sprawdzić, ale chociażby taka fajna informacja, gdzieś w, u czeskiego dealera, z tego co pamiętam, jest wystawiony taki Touring, który ma przebiegu sto tysięcy kilometrów i ten dealer czy osoba gdzieś tam z jego bliskiego grona tym motocyklem po całym świecie naprawdę narobiła kupę kilometrów, sto tysięcy kilometrów i ten motocykl żyje, ma pełno wlepek, naklejek z różnych krajów, więc to świadczy o tym, że tym sprzętem da się śmigać i da się robić długie przebiegi w wygodnej pozycji, przyjemnie, bez bólu dupy i wkur... się na to, że Chińczyk nie domaga. Co do konkurencji. Przychodzi mi na myśl, co prawda trochę mniejsza pojemność, ale chociażby V-Strom, czy Tracer, czy chociażby K T M Adventure, czy Versys. Ale tak na dobrą sprawę konkurencją dla tego motocykla może być wszystko, co jest szosowo-turystyczne i ma jakąkolwiek możliwość załadowania się. Tutaj już do Was należy faktycznie wybór, na co byście się skusili. Nie ukrywam, że po tej mojej ekspedycji zimowej, mojej pierwszej ekspedycji zimowej w Alpy, ten motocykl zostanie w moim sercu na dosyć długo. Być może już sam fakt tego podłoża emocjonalnego historii wyjazdu na moją pierwszą EICMę z Jackiem, który jechał na sportowym motocyklu, na który bym wolał nie siadać i nie jechać w tak długą podróż, ale on był zachwycony. To faktycznie może ten motocykl na tyle by mi przemówił, że mógłby się pojawić u mnie w garażu właśnie po to, żeby eksplorować Europę i żeby jechać kupę kilometrów przed siebie. Najchętniej tego motocykla bym wcale już nie oddawał, ale muszę to zrobić za kilka dni, więc te ostatnie kilka dni po prostu spędzę jeżdżąc tym motocyklem na co dzień do pracy i z powrotem, żeby zaznać kolejnych kilometrów, bo po prostu uwielbiam jeździć, a jak mi się jeździ wygodnie, przyjemnie?
Nie masz czym innym jeździć. To
Tej, no mam, no Dukat mój stoi. Dukat stoi w firmie i czeka, już jest naprawdę zaniepokojony, dlaczego tam od dwóch tygodni czy trzech, czy miesiąca stoi i faktycznie trochę za nim tęsknię, ale to, że tu jest grzana dupa, grzane manety, jestem osłonięty, jest mi wygodnie, powoduje, że może bym przeciągnął jeszcze kilka miesięcy przez zimę tego <laughs> M T K, bo chętnie bym na nim pojeździł, chyba że mi wpadnie coś innego fajnego w ręce. Słuchajcie, trzymajcie się, oglądajcie dalej nasze zmagania, bo na pewno trochę historii z C F Moto w przyszłym roku się u nas na kanale pojawi. Także see you soon i śmigajcie zimą, pamiętajcie o tym, żeby się ciepło ubrać. Ja przez całe te nagrywki jeździłem w Arrakisie trójce nowej jeszcze przed premierą oraz w Arrakisach dwójkach. Na nogach miałem S A D V, oczywiście od Seki, a na głowie iście sportowy, niemalże prawie torowy kask H J C R P H dwanaście w malowaniu Marvela. Także trzymajcie się cieplutko. <laughs> A ja ile na kawę z Kamilem. Nara!